Cześć. Mercedes CLC 200 kompresor, czyli 1.8 183 lub 4 konie z kompresorem. Salon Polska. Trzech właścicieli albo dwóch, trzeba by sprawdzić w Cepiku, nie pamiętam. Kupiony w Warszawie. Asepurka. Piękny granatowy kolor z czarnym, znaczy czarny z granatowym dodatkiem. Nie wiem, perła to nie jest, ale bardzo ładny metalik. Felgi osiemnastki na oponach zimowych. Posiadam również opony letnie Micheliny Pilot Sporty. Jeszcze tak ustawimy. Bardzo ładny. Czyli rzadki samochód, praktycznie ciężko spotkać drugiego. Tutaj gdzie mieszkam, chyba nie widziałem, ale w dzielnicy, raczej w miejscowości obok Jaworzni widziałem raz takiego czerwonego. I to chyba wszystko. Naprawdę ich się bardzo mało sprzedało w Polsce. To już w ogóle obstawiam, że nie wiem, bardzo mało sztuk, a w Europie też, jak się wpisze tam Mobile D albo Autoscout, to jest ich praktycznie niewiele. To samochód był przeznaczony na rynek brazylijski. No ale Mercedes twierdzi, że będzie oferował go również w Europie, no i oferowali go tam 2-3 lata chyba i po prostu wycofali się z tego pomysłu. No, w sumie to dziwne, no bo jest to po prostu jakby taki model nowszy, ta C Coupe, czy jak się tam nazywa, CLK, nie pamiętam. Ma tył napęd. No, daje zabawę. Jest taka nawet fajna zabawka. No i rzadkie, jak ktoś szuka takiego autka rzadkiego i taniego w utrzymaniu, bo te 1.8 kompresory są po prostu tanie w utrzymaniu tutaj. Czy to rozrząd, czy to części, to nie są jakieś drogie kosmicznie. Tutaj posiada biksenon skrętny z doświetlaniem halogenami, czujniki parkowania z przodu. Tutaj również to jest ta felga 18. Też pokażę, że on rdzy nie ma. Nie wiem, czy będzie widać. Kurczę, bo teraz mamy tak świeci słońce, że masakra. To jest jakieś brudne, trzeba by to zedrzeć. No ale tak można popatrzeć sobie. Progi to są akurat z plastiku, to ciężko, żeby miały. Tutaj miał wymieniane tarcze z tyłu i zacisk ręcznego elektrycznego, bo ma taki elektryczny, czyli nożny ręczny, ale odbijany elektrycznie jest. No i było to zrobione, jest na to faktura.
O, tak pokażę. Nie wiem, czy to będzie widać, ale naprawdę nie ma. Również jest tu wymieniony rozrząd, to posiadam faktury, czujniki parkowania z tyłu. Duża oryginalna nakładka wydechu. Nic nie przerabiany wydech oczywiście, żeby nie było. Tutaj. Tak. Tutaj. Tarcze z tyłu, z przodu też są ok, ale rekomendowałbym w najbliższym czasie wymianę, ponieważ troszeczkę biją, a z tyłu są jak nowe, wymiany w grudniu. Co też warto dodać, ja ten samochód kupiłem od drugiego właściciela w 2021 roku, można sobie zobaczyć na Facebooku. Sprzedałem go panu i teraz niedawno po prostu pan do mnie zadzwonił, że sobie kupił nową Hondę, znaczy nową, no używaną Hondę Accord. Obróczował kombika, no i czy nie chce go odkupić ponownie, więc po prostu no nie ukrywajmy, no lubię takie samochody rzadkie, lubię samochody, których jest mało, no i lubię też samochody, które po prostu ja sam załatwiłem, zanim trafiły do kupującego, bo znam ją całą historię, znam wszystko. Nigdzie nie był malowany, nigdzie nie był uderzony, był taki przywieziony, dokładnie w takim samym stanie był przywieziony z Gdańska, jak teraz stoi, bo tak jak mówiłem, jest krajowy. No i też ma naprawdę fajną wersję. Dobra, teraz go po prostu przemierzymy. 112, 113. O, jeszcze raz. 110, nie wiem, czy widać. Teraz 111, 120. Nie wiem, czy to widać, kurde, tak świeci słońce, że 110, 110, 126, 126, 127, 112, 112, 87,5, 101, ale przyłożymy jeszcze tu 79,7, mało, 90,8, 104, 104, 90,5, 103, 129, 104, 120, 120, a tak zrobimy, 111, 111, 85,6, 126, 120, 120, 121, 127, 118, 118, 104, 123, 110, 120 i 129, czyli tak jak powiedziałem, wszystko oryginalne. Teraz przejdziemy do środka. To tak, białe skóry z czarną podsufitkiem, czarnym lakierem, no po prostu bomba. Jak dla mnie. Elektryczne szyby przód, chromowane nakładki, tutaj niezniszczone. Tutaj boczek pokażę, on jest może taki już brudny, ale jako stricte dziury nie ma. Tutaj jest też niezniszczone, a często w tych Mercedesach pada ten boczek, że już ma dziurę. Tutaj jest tak, można sobie zobaczyć zdjęcia wtedy. W 2001 wyglądał tak samo. Tutaj jest WIN, że jest rok produkcji 2008. Idziemy dalej. Wszystkie wacze reflektorów, ustawiane elektrycznie lusterka, a czujnik zmierzchu, tylko że on nie ma świateł do jazdy dziennej, bo to się te lata były, że tylko czujnik zmierzchu działa na to, że włączają się po prostu światło drogowe wieczorem. Puszczanie ręcznego, nożne, tutaj tempomat, tutaj mamy również, opa, nie wiem czy to, o, czujnik deszczu mamy, o, tutaj mamy zestaw głośno mówiący, to jest takie sterowanie, po prostu odpalimy go, będzie łatwiej nam. 215 tysięcy przejechane. Opa. Tutaj mamy ustawianie. Tutaj 215. Serwis za 6800 km. Tutaj odbieranie właśnie tych połączeń. Tutaj jeszcze raz tak pokażę. Tutaj tak co zrobimy, ale tylko wyciszymy, żeby muzyki nam nie zdjęło. Mamy nawigację, mamy zestaw głośno mówiący, mamy możliwość puszczenia muzyki, mamy radio, tradycyjnie klawiatura, podgrzewane fotele z przodu, wyłączenie alarmu, jak zostawi się na przykład zwierzaczkę w środku, tutaj blokada, ESP off, co tu jeszcze również mamy, czujnik parkowania, tutaj pokazywać będą, jeszcze raz zegary, tutaj ta czarna podsufitka, gałka zmiany biegów jest nowa, rzadkość, tutaj klimatyzacja dwustrefowa, tutaj mamy schoweczek, o, taki skromiutki, bo skromiutki, ale jest. Jeszcze raz tu pokażę kierownicę tak z dalsza. Op.
Tam są moje rzeczy, to proszę się nie martwić, no ale tutaj jest taka ten. Tam jest zgięte od pasu, bo było złożone fotel, żeby opony zmieścić. Tu ma regulację. Mamy tutaj drugi zestaw dywaników. Tak możemy jeszcze pokazać. Tak wygląda z tyłu. Tutaj jeszcze pokażemy. Ma koło zapasowe, chyba jeszcze nie używane nigdy. No i tak tutaj, jak tu Mercedes. No nie ma tutaj fajerwerków, ale powiem szczerze, że rzadkie auto, lubię takie po prostu rzadkie, unikatowe auta. Lubię, jak samochód ma to coś lub po prostu jest tego mało, niż po prostu jeździć tym, co wszyscy po prostu mają i co jest na drogach. I to jeszcze pokażę, jak te ksenony świecą. Jeszcze jedynie by przydało się tu po prostu spolerować lakier. Może mi się uda, ale teraz z terminami ludzi, żeby to profesjonalnie było robione, to po prostu czekania, czekania, też czekają inne auta i... Ale no nie przeszkadza to aż tak, tutaj ten ksenon tak świeci. Jeszcze tak przejdziemy raz. Wiadomo też, jest to auto nowe z salonu, więc zawsze jakieś mini ryskę, mini coś będzie miało, no ale to mam nadzieję, że ktoś, kto przyjeżdża, zdaje sobie sprawę, że nie kupuje nowego auta z salonu. No nie jest poobijany, nie jest poniszczony, ale jakieś takie mini ryski będzie miał, no trzeba by spolerować go całego i sobie po prostu zadbać, jak się chce długo użytkować, no to jak się chce długo użytkować, to by trzeba było zadbać sobie, no ale siłą rzeczy nie ukrywajmy, jak na swój wiek jest naprawdę w porządku. No, dobrze, bardzo dziękuję i zapraszam. Cześć.